Ciao a tutti, witajcie Mangiare u Ewki. Mangiare, kto nie wie, to znaczy jeść, jeść po włosku. Kto dzisiaj jest pierwszy raz na moim kanale, to niech wie, że jest w kuchni włoskiej, bo gotuję dla męża Włocha i moja kuchnia jest włoska. Raz kiedyś gotuję po polsku. No więc dzisiaj co jemy u Ewki? U Ewki dzisiaj się je petto di pollo al limone, czyli filet z kurczaka z cytryną. Ja przygotowuję filet z kurczaka na dwie osoby. Kupiłam jeden duży filet z kurczaka i przygotowałam już takie właśnie małe te filety. Teraz będzie nam potrzebne 40 gram masła, jedna cytryna, czyli sok z jednej cytryny, sól i pieprz. No i co teraz? Tutaj patelnię już włączyłam gaz. Nie solimy mięsa. Mi stai riprendendo bene. Mąka nam jest potrzebna troszeczkę. Na patelnię wrzucamy nasze masełko, niech się rozpuści. W międzyczasie w mące obtaczamy, stai riprendendo bene, obtaczamy leciutko nasze fettine di pollo, czyli filety z kurczaka, a masełko nam się ładnie rozpuści. Pamiętajmy, jak się obchodzimy z kurczakiem, że trzeba wszystko dobrze umyć, ręce i tak dalej, bo to są właśnie takie rzeczy, żeby się później nie tego, jakąś salmonellą nie zarazić, więc wszystko musimy, deski, noże ładnie umyć. Tutaj tak ładnie w tym mące, tu nam się masełko rozpuszcza. Ok, jak się rozpuści, wrzucimy nasze fetiny, tu leciutko i to jeszcze leciutko. Ok, dobra, to zaniesiemy. No. Niech nam się rozpuści, aspettiamo, fai piccola pausa. Kochani, już mi się masełko rozpuściło. Wrzucam piersi z kurczaka. Jak za dużo mąki, to strzepujemy ładnie. Tutaj, o. I teraz tak zostawiamy, żeby nam się dobrze podsmażyły. Z 5 minut. Mięso z kurczaka musi być dobrze usmażone, nie może być surowe, nie możemy jeść mięsa z kurczaka surowego. No, to fai piccola pausa. Tak jak już mówiłam, nie soliłam na początku, teraz mięsko mi się ładnie już podsmaża. Posolę z tej strony. Dobrze posolimy, bo nie było solone. Wlewam sok z pół cytryny. Ja powiedziałam jedną cytrynę, ale mój mąż nie lubi dużo cytryny, więc wlałam sok z jednej cytryny i wleję trochę wody. O tak, wleję trochę wody. Teraz przekręcam. O tak, przekręcimy, super, o widzicie jak ładnie. Mięso z kurczaka musi być dobrze usmażone. I teraz jeszcze raz, no, kurde, ręka.
Posolimy, tak, posolimy, a na końcu popieprzymy. I teraz smażymy 5 minut. Już jest gotowe mięsko. Ja wyłączam. O, wyłożę tu jeden kawałeczek i drugi. O, i takie mięsko właśnie. Poczekaj, aspetta Alessandro. Więcej niż 5 minut trzeba z drugiej strony. Musi mięsko z kurczaczka być dobrze usmażone. I teraz ten sosik też możemy wykorzystać, jak mamy ziemniaczki. Takie petto di pollo al limone, czyli pierś kurczaka w sosie cytrynowym. Jest rewelacyjne, to jest takie wiosenne danie, drugie można ziemniaczkami, surówką, z kremem z piselli, czyli piselli to są z groszkiem, to jest super. I co? Myślę, że Wam się podoba ten mój przepis. Zapraszam Was na mój kanał Mangiare u Ewki. Tu na dole, kochani, kto nie wie, jest subskrypcja. Bardzo proszę kliknąć tam na dzwoneczek, będą powiadomienia o wszystkich moich przepisach, które będę codziennie dawać dla Was. I zapraszam Was jeszcze raz na mój kanał. I cóż mogę powiedzieć? Buon appetito!